Witam i zapraszam do tej serii badania z wykorzystaniem PicoScope.
Hello and welcome to this series of case studies and experiments using PicoScope. That's a PicoScope software and also N V H as well, so that's an N V diagnostic software.
To jest oprogramowanie PicoScope, a także N V H, czyli aplikacja Pico Diagnostic.
Um, it really follows cases that I feel no other tool would have got us out of trouble, helped us diagnose conclusively what the, what the problem was.
Prezentujemy przypadki, w których żadne inne narzędzie um, nie pomogłoby nam wyjść z kłopotów i jednoznacznie zdiagnozować, co jest problemem. W niektórych przypadkach um, niestety nie kończymy z naprawą.
In some cases, you don't end up with a diagnosis. You know exactly the, the depth of repair required, um, to actually repair is beyond economical repair.
Jesteśmy w stanie oszacować skalę wymaganych napraw, a faktyczna naprawa jest poza granicami opłacalności.
Nevertheless, you've got a diagnosis that, that stops those awful incidents happening where it's an awkward discussion or it just becomes a scrap vehicle.
Dzięki N V H otrzymujemy wynik badania, który zapobiega tym okropnym sytuacjom, gdzie dochodzi do niezręcznej rozmowy lub pojazd po prostu staje się wrakiem.
In most cases, or it can be that that is the case.
Oto kolejny przypadek, tym razem z czujnikiem indukcyjnym.
Okay, here's another one, um, only this one is an inductive sensor. This is a Daewoo with A B S involuntary operation again at low speeds.
Mamy Daewoo z samoczynną aktywacją A B S przy niskich prędkościach.
I think you will automatically see what's wrong with this looking at the image on the right-hand side.
Myślę, że od razu zauważysz, co jest nie tak, patrząc na obrazek po prawej stronie.
Uh, we've got a broken, uh, pickup ring, and um, how does that manifest itself in the signal?
Mamy uszkodzony pierścień impulsowy. Po lewej jest wykres z jego badania. Jeśli spojrzymy na sygnał z czujnika prędkości koła A B S, zauważymy nie tylko przerwę, a właściwie nie tyle przerwę, co zmianę częstotliwości między zębami w tych miejscach.
Well, if we just look at the signal from the A B S wheel speed sensor, uh, not only does uh, do we have sort of a break, not so much a break, but a change in the frequency uh, between the teeth at these points here.
Mamy również wzrost amplitudy.
Uh, we also have an increase in amplitude, and why is that?
Dlaczego tak się dzieje? Dzieje się tak, ponieważ pierścień impulsowy jest pęknięty i rozszerzony, co zmniejsza szczelinę między czujnikiem indukcyjnym a samym pierścieniem.
Well, that's because the um, pickup ring is broken. It is then expanded, which now has closed the gap between the inductive sensor and the ring itself.
Wraz z um, zmniejszeniem szczeliny następuje wzrost amplitudy sygnału.
So um, accompanying um, a reduced gap is an increase in amplitude.
Co ciekawe, wyraźnie widać, jak amplituda stopniowo narasta podczas obrotu koła.
And what I found, sorry, what I found quite interesting here is just how you can see how it progressively starts to build up as we rotate the ring, because of course as the ring comes round it will expand into its broken point, and then it will come back down again as we go back up into its, its clamp.
Dzieje się tak, ponieważ w trakcie obrotu pierścień rozszerza się w miejscu pęknięcia, a następnie powraca do normalnej pozycji w punkcie mocowania. Użyłem kanału matematycznego do analizy częstotliwości, aby podkreślić, że w miejscu uszkodzonego zęba następuje spadek częstotliwości widoczny w tych punktach.
I've used the frequency math channel here as well, just to highlight the fact that where we have our broken tooth, we have a reduction in frequency at this point here.
Dodatkowo, um, wykorzystując um, funkcję wykresu referencyjnego w PicoScope, dodałem przebieg z czujnika po przeciwnej stronie, czyli z prawego przedniego koła, gdzie przebieg jest jednolity i prawidłowy.
Here. I've also included what a good one looks like, which is using our reference waveform feature in PicoScope. I've pulled in the sensor from the other side, so from the right-hand front. Right-hand front is uniform, left-hand front, which is our fault here, has the broken ring and the interruption to the signal.
Lewy przedni czujnik, gdzie występuje usterka, ma uszkodzony pierścień impulsowy, co powoduje zakłócenia w sygnale. To wszystko.
Okay, that's it. Um, thank you for watching, and any questions, please send them over, and um, we will endeavour to answer them as ever.
Dziękuję za oglądanie. Jeśli macie pytania, śmiało je przesyłajcie.
All right, take care.
Jak zawsze postaramy się na nie odpowiedzieć. Trzymajcie się.